Dzień dobry, miło mi jest Państwa powitać na dzisiejszej konferencji. Są ze mną pan prezes i europoseł Janusz Korwin-Mikke. Pan prezes odniesie się dzisiaj do debaty pomiędzy Hillary Clinton i Donaldem Trumpem. No i też powie, który z tych kandydatów byłby lepszy z punktu widzenia naszego, czyli Polski. I proszę pana prezesa o zabranie głosu.
Jak Państwo widzą, jestem niewyspany, bo <laughs> oglądałem tę debatę, tę debatę na żywo w B B C, <clears throat> będąc w Brukseli oczywiście. I proszę Państwa, odpowiedź jest taka. W oczach wszystkich ludzi, którzy się odrobinę znają, wyraźnie wygrała pani Clintonowa. Natomiast w oczach tych ludzi myślących jest parę procent. Natomiast w, w ocenie takich ludzi popularnych wygrał podobno pan Trump. Co było zdumiewające, to to, że po serii uderzeń, prowadzący zresztą wyraźnie faworyzował panią Clintonową, po pytaniu pana Trumpa o jego osobiste sprawy, o jego fundację, jak skąd dostał pieniądze, prawda, jak prowadził biznes, że nie dopłacał swoim, swoim pracownikom, no wyraźnie pan Trump taki, taki malutki się stał, zaczął wyglądać trochę jak uczeń, jak, jak uczeń przy mistrzu. <coughs> No ale potem się zebrał w sobie jakoś i, i prawie, prawie że wyrównał tę sytuację. Co się stało? Stało się to, że on nie potrafił później odpowiedzieć na pytania konkretnie, tylko zawsze się odnosił do, załóżmy, migrantów, do spraw ogólnych, nie odpowiadał na temat. Także, także powtarzam, w oczach ludzi, w oczach ludzi, którzy, którzy, którzy cenią szermierkę słowną, to wyraźnie przegrał. Natomiast powtarzam, w oczach ludzi, którzy uważają się powtórzy pięć razy o imigrantach, no to wygrał, bo mówił o ważnej sprawie, bo o groźbie imigracji, prawda, i tak dalej. Także, także badania, przyjrzałem się, różne sondaże pokazują, że Trump ma ogromną ilość zwolenników, wyraźnie wbrew sondażom prowadził, prowadził w, w opinii publicznej i ci ludzie są tak zawzięci, że oni nawet w tej sytuacji uważają, że on wygrał tę debatę. Jest bardzo ważne, że on ma zapalczywych zwolenników. I teraz to pytanie, które padło, to jest, co byłoby lepsze dla Polski? No pytanie jest najpierw, co byłoby lepsze dla świata? Jestem absolutnie przekonany, że pani Clintonowa, jak się dorwie do władzy, to trzecią wojnę światową nam zmontuje. Zresztą ona powiedziała otwarcie, to, to jest, to jest w internecie, na jednym ze spotkań, że ten, że jeżeli hakerzy się włamią, się włamali do serwerów Komitetu Partii Demokratycznej, no to musimy użyć sił zbrojnych, prawda, bomby atomowej, wszystko, no ta osoba jest zupełnie szalona i ona chce doprowadzić do, do wojny światowej z wielu powodów. Jeden z powodów jest to, że trzeba Iran zniszczyć, bo zagraża Izraelowi, prawda. Drugi powód jest bardzo ważny, że Ameryka słabnie, wyraźnie widać po, po wykresach Że zbrojenia amerykańskie się osłabiają, więc póki jest silna, trzeba zniszczyć Rosję i Chiny. Prawda? Chiny się przyłączyły do Rosji, wyraźnie ogłosiły sojusz wojskowy. Także to jest to ostatnie lata, kiedy można, kiedy można pokonać Rosję i Chiny razem. Więc trzeba to zrobić teraz, jak najszybciej. Prawda? I wszelkie prowokacje są tutaj, są tutaj dobre. Także co zrobi pan Trump, to nie wiadomo, ale na pewno nie, nie zrobi trzeciej wojny światowej. <laughs> Dlatego też, dlatego też zdecydowanie, zdecydowanie w interesie nie tylko Polski, ale i, ale i całego świata lepsze byłoby zwycięstwo pana Trumpa. Poza tym trzeba zwrócić uwagę jeszcze jedną rzecz. Wcale nie jest wykluczone, że będą prowokacje jeszcze przed wyborami. Gdyby groziło rzeczywiście wygranie pana Trumpa, to może być próba zrobienia wojny przed wyborami, po to właśnie, żeby ludzie się wtedy kupią wokół aktualnego rządu, nie zmieniają rządu w trakcie wojny, prawda? Być może a wybory byłyby w ogóle przełożone. Prawda? Establishment amerykański to jest tak samo złodziejski jak, jak establishment P O i PiS. Tak samo są bandy złodziei, które rozgrabiają, rozgrabiają Stany Zjednoczone. Więc oni bardzo nie chcą, żeby doszedł do władzy ktoś spoza establishmentu. Zarówno pan Cruz, jak i pan Trump byli spoza establishmentu. Trzeba było widzieć, jak establishment Partii Republikańskiej starał się, żeby ci dwaj właśnie nie weszli. Nie, nie weszli, no ale właśnie oni byli na, na dwóch pierwszych miejscach. I jeszcze pan Cruz poparł teraz pana Trumpa, więc wydaje się, że ma poważne szanse, poważne szanse wygrać i, i dzięki temu jakoś tam, jakoś tam kula ziemska przetrwa. To tyle, proszę Państwa, tytułem wprowadzenia. Państwo ma jakieś pytania, to oczywiście służę.
Jeśli są jakieś pytania, to bardzo prosimy. Jeśli nie, to dziękuję i zapraszam na kolejne konferencje.